Majki, przede wszystkim gratulacje, bo serce miałeś większe niż ty cały. E, świetnie sobie radziłeś i nie dawałeś za wygraną. Trochę cię poobijał, ale generalnie po prostu każde, każde poobijanie po prostu jakby wzmacniało cię w, w tym, że, że go atakowałeś.
No, no wiesz. Wiesz. Bo tu upada, żeby się podnieść, co nie?
No, w sum- w sumie tak. I e, no to, to, że on miał przewagę jakąś, no to powiem ci, wytrwałeś świetnie.
No właśnie, ten, powiem ci, nie tyle co siłę miał, ale ten, no ciężko było, mi, wiesz, ty jak robisz te co chwilę te uniki, to ciężko to męczyć. Trzymał, trzymał mnie bardzo na dystans, ciężko to było.
No to prawda, ale parę raz, razy go trafiłeś i skróciłeś ten dystans, zrobiłeś unik, trafiłeś go, więc e, no, mm, radziłeś sobie naprawdę świetnie jako amator.
No starałem się. Ale to tak było jeszcze za mało.
A powiedz mi, a strategia była taka, żeby, żeby w- skracać?
Ja byłem tak, żeby skracać ten dystans, ale też poszedłem za bardzo do przodu. Nie, nie mogłem, nie mogłem go obalić, się tam klincz na nogę założyłem. Z tego co pamiętam, to się chyba tam siatki złapał i nie było to jakoś takie, źle, źle złapałem klucz po prostu.
Mhm. Mhm.
No ciężko, ciężka walka to była.
No ale ciężko, ale powiem ci, że subów to ci przybędzie po, po tej walce, myślę.
Nie chodzi, nie chodzi o suby, nie chodzi o fen.
No tak, no wiadomo.
To nie jest najważniejsze.
To chodzi o serce i
To chciałem po prostu mieć jakieś wyzwanie w swoim życiu i spróbowałem tego.
jesteś spełniony w tym?
Myślę, że jeszcze kiedyś, może kiedyś jeszcze będę, ale na razie to bym odpoczął z tym wszystkim.
I przemyślał.
Tak.
Gratulacje jeszcze raz, dziękuję ci bardzo.